Weź.
Ale nie, bądź... Ale poczekaj.
No dobra, no słyszeliśmy.
Nie uciszaj mnie. Nie mów mi, jak mam żyć, panie. I teraz będę za karę głośno.
Eee.
Będę cały czas coś gadał, tak... Za karę.
O, no za karę, proszę bardzo.
No i dobra. No i dobra.
No. No.
Zjebie, zjebie.
Cii.
Dobra, to ja idę, cześć.
<laughs> No cześć, pa.
Cześć.
No, mm,
Żegnam.
Lubię cię.
Miło było poznać.
wiem, że to, wiem, że nie idziesz.
Bo nie masz majtek.
To. Nie, bo go brat.
Mizia?
Jestem ciekaw, co mój brat powie zaraz. Zapewne powie... Powie rage.
Powie rage.
Powieraj to.
Jak, jak powiedzieć rage?
This is Sparta.
Rage.
This is shut the fuck up.
Kurwa, sorry.
Barbarzyńca, spokojnie ty. Siadasz tak.
Ale we mnie ktoś...
Czemu mnie zabiłeś?
No bo mój we mnie strzelał i myślałem, że jest enemy, tak się odwróciłem po prostu.
Nie wiem.
<laughs> A jak już się odwróciłem, to zacząłem strzelać, tak, tak wyszło, no. Cieszę się, że w ogóle
Ej, Ma
Tak,
tylko jednego zabiłem.
Mateo, wbijasz Neutrala?
wyszło.
Co?
Bije, Ma Mateo, wbijasz Nuka?
Po co?
Nie wiem, masz trzy zabicia.
Po co? Po co?
Nie wiem. Nie wiem.
Może kiedyś.
Oła, moje ucho.
Też, <clears throat> też nie wiem, po co nuka wbijać, jest bez sensu w ogóle.
Może kiedyś.
Jezus, co tam się dzieje? Ej, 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 ej.
Ma Mateo, Mateo, sorry,
Halo.
Ostatni już robię.
ale coś by się stało.
Bo tutaj śmiesznie koleś rage'uje i po prostu... Panie, tak, tak śmiesznie tutaj pan rage'uje, weź to. Żebyś to słyszał.
No. Nie, niech będzie twój brat na live'a, nie?
Hmm?
Niech będzie...
Nie. Gram z innym typem i jego brat rage'uje, bo gra w World, World of Tanks, nie? I tak, tak
Kurde.
Nie, niech...
śmiesznie piszczy w ogóle wszystko. Nie, Mateo?
Co? Mój brat nie pisze.
No tak, tak.
<laughs> Trochę pisze.
<laughs> Ładnie piszczy.
On się wydziera na cały pokój.
<clears throat> Jego brat drze mordę.
No i kolacji nie będzie za karę, Mateo, bo kłamiesz.
Płoń, suko!
<laughs> Płoń, suko, ty.
<laughs>
O Boże.
<laughs> Jaki pocisk!
Tam są jakieś zapalające pociski, czy co?
No.
Nie no, jak...
Nie, to może podpalić e, skład z amunicją, nie?
A, <laughs> lol.
No. Ej, mam upiora i hejtera, jedziemy!
To spoko.
Panowie!
Dawaj!
No S L A!
Dawaj!
Jedziesz, jedziesz, Malina.
Jedziesz, Malina, hejter leci. Uuu, a będzie.
Oj. Macie głupi reload. Macie U A V.
Dobrze, ja mam hejterka, to jedziemy z tymi.
Lol, no to mogę... No, kić foko.
No. O Jezu, przepraszam, teammate. Co tam
To nie potrzebnie odpalałem teraz, mogłeś powiedzieć, że masz to. <gasps> Mam rapsy, panie!
No.
No to puszczaj, repimy ich! Dawaj ich!
LOL!
Dawaj!
Drugi raz.
O kurde, no rejsy! Wybiemy ich w dupę!
Drugi raz.
Patrz, jak mm, rejfik! O kurde! Mm, no pierdziela!
Ale fart, nie?
Dawaj, kurde, jedziemy na S L A, S L jeden, S A.
A tu je w koniec meczu.
Nie. No frajerze tępy!
Włącz to, co się...
Bliet!
Co za noob!
Włącz, włącz ktoś to jeszcze raz, że...
Kurwa, teammate mnie zabił, nie?
Ile padają chamsko.
To muszę nabić z hejtera, wiesz, to jest tysiąc dwieście punktów. Chwilę trwa.
Jest tak O P gówno.
Czyli dwanaście zabójstw?
No. Albo wiesz, te tagi zbierać, nie? One też dają trochę.
No też...
Rolo, macie samolot i rapsy?
Ta. I mamy hejtera, mamy wszystko.
Niech, e, Skorpi?
Dwa double headshot, co?
Niech, e, niech twój brat wejdzie na live'a twojego.
A Michał, a oni cię pytają, czy potem z nimi zagrasz jak coś.
Nie.
Co?
Tylko ja nie gram hardcore'u.
On mówi, że on nie gra hardkorów.
No to co?
Zagramy kora.
No to zagramy Kora, powiedział.
Ten, mój brat będzie rage'ował.
No mój raps mnie zabił?
Powiedz, że mój brat będzie
No może.
Czemu mnie raps zabił mój własny, tak po prostu?
rage'ował.
Tak wjechał we mnie?
Bo czasami się wyładowują.
Skorpi, te...
Jak za długo jeżdżą, jeden rap stąd wybucha w końcu i akurat musiał, musiałeś
Skorpi,
No co za
mieć.
powiedz...
pajac? I akurat musiał we mnie wjechać.
Skorpi, powiedz swojemu...
Co za pajac? <laughs> Game out on? <laughs> Oh my god.
O Jezu.
No i gówno.
Jezusku.
Głupi H I V, jak ja nie lubię tego.
Nie H I V, tylko Hive.
Też nie lubię jak, jak mam.
Nie, bo
E, ten
Już nie hip.
my na to H I V mówimy.
Skorpi.
On ma hifa.
Bo to, bo to jest H I V.
Masz Tifa.
Skorpi.
Co?
Ale poczekajcie, Skorpi, powiedz swojemu bratu, że, że ten, że, że mój brat będzie rage'ował.
Nie będę nic mówił, nie, nie mów mi, jak mam żyć.
Uuu.
<laughs>
Uuu. Dobra, mam hejterka, jedziemy z nimi.
Znowu? Dawaj, odpalaj, odpalaj, panie.
Paniami. No, dawaj, dawaj, dawaj.
No to mamy to, mm, easy peasy.
Kolerfy! I mam tego upiora.
O, zarąbiłem jakiemuś typowi skrzynkę, ale jestem kozak.
Napierdzielamy. Dobrze, zarąb mu. Matkę też mu zabij. Nie masz,
<laughs>
O kurde.
mata.
No i plecy, no.
Ojca mu zabij.
Myślałem, że jest trochę dalej.
Jak to plecy z, z hejterem plecy dostałeś?
No to chyba
Słaby jesteś, co?
No bo myślałem, że jest dalej. Poza tym wy tam byliście, więc nie wiem, jak żeście go nie zabili, nie?
Ja no, ale masz hejterka.
Bo ewidentnie stykaliście się końcówkami, nie?
Też nie wiem. O, pedały!
No, no właśnie, m-, m-, default.
Oha, to ja byłem. Bo to nie jestem pedał.
To byłeś właśnie ty. Lol.
No to fuck me. Dogs.
Boże, ogar, nie? <laughs> To co zrobiłem, to było śmieszne.
Jestem ciekaw, aż mój, kiedy mój brat będzie...
Ej, mam drugiego upiora, ej! Ha, zaraz będę miał hejtera.
Lol.
Mam hejtera znowu!
Lol. <laughs> Dawaj poniuka, panie.
Ale ich jebie w dupę!
<laughs> Dawaj, p-, Boże.
Jaki ses!
Jaki zes!
Ale ich rejpie.
<laughs>
No nie!
Co to?
No nie pisz, moje uszy. Co to było w ogóle?
Sorry, ej, ja sorry. To ich rejpie.
Ten jak się wydarł w ogóle.
O kurwa, Rejpie was. Matki nie macie, życia nie macie, nic nie macie, szmaty.
Ja też chcę tak, ja tak nie potrafię.
No, ja, nauczysz się, ja też nie potrafiłem.
No pieniądze.
No co za gówno, no strzelałem w tego typa, nie?
Ale ja
Rejf co robi, ty? Jebie go na ryj chyba tego Rejfa. O kurde, o kurde! <laughs> Five man on screen, bitch!
Zenek skosił.
<laughs> No i padłem, no jak ty tam grasz w ogóle?
Ja jebie! Ale ich rejpie. pięćdziesiąt jeden na siedem mam. <laughs> Jebie was! No nie, Skorpi!
Już teraz...
To pało!
No zamknijcie się w końcu! Drzecie to ryje jak nie wiem.
Eee. No bo rejpie ich. Hitman.
Siusiaka robisz, właśnie padłeś ode mnie. Tak, takich rapisz właśnie.
Rejpie ich.
No, sra.
No chciałem go z kolby, nie? Oburzyłem się teraz.
Drze tą mordę.
O, calling card, jak, jakąś kartę jakąś. <laughs> Boże Mateo. Stop.
Aż tak współczuję.
<laughs>
Zapalmy znicze. Znicze zapalmy.
Ej,
Hashtag dwadzieścia trzy lata. <laughs>
Co on na gitarze gra, ty?
O Boże. Wesoło.
Kurde no, z takim masakrem, no.
Spróbuję Mothershipa wbić, ej.
<laughs> No chciałem tutaj robić ogień zaporowy, a ten mi poszedł sobie. Auć.
Idziemy, kurde.
Mój mnie zabił, nie? What the fuck? <laughs>
Co on poleca?
Magda Gessler!
Co on poleca?
Boże, aż się zapatrzyłem na mapę. Nie wiem, co on poleca, ale jest śmiesznie. Śmiej się.
Ja coś poleca.
Śmiej się.
No Magda Gessler jeszcze powiedział.
Idziemy znowu.
Śmiej się, to sobie pójdzie, nie?
Ja, ja to ciągle będę włączał. Ja tego mam od groma.
Jezu, masz U A V, ty w ogóle z tego nie korzystasz.
Czego?
Ty w ogóle patrzysz na mapę?
No B S, B S P.
Nie.
Cały czas mogę mapy włączać dla nas.
No to włączaj, dobrze.
Tu.
Tylko że po tej chyba już nie będę miał, będę musiał coś nabić.
Okej.
A już zaraz się kończy mecz i tak. No więc.
No, znaczy już może.
No.
Woohoo!
Kurde, czemu to nie był mój kill ostatni, kurde, no nie.
Bo ja jestem lepszy, nie? To, to,
O,
Czemu znowu jestem drugi zawsze?
to...
poczekajcie cicho, bo mój brat zaraz będzie rejtował.
Bo to się kameriuje.
Bo jest ostatni w drużynie.
Za, zawsze kiedy z wami gram, jestem drugi.
Czekaj. Już jadą po niego.
Default, no nie kierujesz mnie. Dajesz mi jakąś moc, normalnie.
Jo.
Cycki!
<laughs>
<laughs>
To jest siedem tysięcy punktów nawalił. Weź statiego pokaż.
O, już, rage, rage.
To jest